Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować trzy pyszne i zdrowe koktajle truskawkowe. Do przygotowania pierwszego koktajlu będziemy potrzebowali trzy banany, około czterysta gramów truskawek, szklankę mleka, kubek czterystugramowy jogurtu naturalnego kremowego oraz do posłodzenia koktajlu miód, cukier lub ksylitol. Do pojemnika przekładam obrane z szypułek i umyte truskawki, banany, mleko, jogurt, słodzę miodem i rozdrabniam blenderem. Koktajl jest gotowy, najlepiej smakuje dobrze schłodzony. Do przygotowania drugiego koktajlu, który również idealnie nadaje się na śniadanie, będziemy potrzebowali trzy banany, około trzystu gramów truskawek, około sześciu łyżek płatków błyskawicznych orkiszowych, czterysta mililitrów mleka i do posłodzenia miód, cukier lub ksylitol. Do pojemnika przekładam wszystkie składniki, słodzę miodem i rozdrabniam blenderem. Tak przygotowany koktajl odstawiam na około jedną godzinę do lodówki, aby płatki zmiękły, a koktajl się schłodził. Koktajl możemy również przygotować wieczorem, a rano podać na śniadanie. Do przygotowania trzeciego koktajlu będziemy potrzebowali około trzystu gramów truskawek, około czterech łyżek otrąb pszennych, kubek czterystugramowy jogurtu naturalnego kremowego i do posłodzenia miód, cukier lub ksylitol. Składniki na koktajl przekładam do pojemnika i rozdrabniam blenderem. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Koktajl przed podaniem możemy schłodzić. Koktajle są gotowe, życzę smacznego.